Witam, w dzisiejszym odcinku opiszę em, ciekawy serial na YouTubie in, pod tytułem Kamen Rider Maizen i jest to film mm, z gry Minecrafta z japońską wersją, ją z y, tymi samymi serialami co mm, w japońskiej wersji serialu. Lu, jest to oparta na grze Minecrafta, tak, który budujesz i tworzysz. I w tym postaram się jakoś wytłumaczyć. Serial Kamen Rider Maizen zaczęła się w pewnej wiosce, w które atakują dziwne stworzenia, a później i grupa pa, pa zbirów używająca karty ty, ty użyty z stworzeniami z Minecrafta, tak jak Enderman czy Firester, używają do transformacji i używają ich, używają ich mocy do ataku na wioskę. Gdy bohater budzi się, próbuje znaleźć swojego żółwiego kumpla, pla, no, który został zamieniony też w kartę przemiany, to on zostaje jed, jed, ponownie nie atakowany, lecz zdobył morfen, fen, który zamieniło go, go na chwilę, le, lecz później do pomocy przybył jego żółwi przyjaciel i razem w połączeniu stali się jakby Kamen Riderem Maizen i, i w swojej pierwszej potyczce pokonali jednego z członków organizacji i, i, i stali się w ten sposób potężni. Mają też kilka kilka nowych przyjaciół, A jeden z nich też jest Kamen Riderem, jest, ale używa innego morfenu i który otwiera o tak, jak z zdjęcia i też się tra- używa kart przemiany. Używają kart takich jak Banana, Creeper, Per, Enderman, Zombie i wiele innych, które dają im nadludzkie moce. I dzięki temu stają się bardzo potężni. Pierwszy sezon tego serialu jest nawet epicki w moim zdaniu, bo <laughs> sam oglądam i jest bardzo to ciekawy. I myślę, że zasługuje na miano najlepszego. I, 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 po, i, i chcę obejrzeć też sezon innych, innych dzieł, bo bardzo dużo no, akcji w tym jest. W finałowym sezonie pierwszym um, uży Kamen Rider Maizen używa pa, um, Ender Dragona no, no i um, niszczy całą organizację. I y, myślę, że zasługuje na y, dużego ko, ko suba i lajka. I jeśli i trzeba, to, to musicie je obejrzeć sami. Mi radzę. Bo jest też oparta na y, grze fanów no, Minecrafta. Tak jak mówiłem. I, i myślę, że em, gra Mine z gry Minecrafta tam jest nawet bardzo no, dużo obudowania. I myślę, że, że powinniście obejrzeć. Jest na stronie, nawet są inne oprócz Kamen Rider Maizen. Oraz jest też Ultraman Crafto i, i też Z i też y, y, Super Sentai Crafto. Jest to ze stronki U S P I, i, i myślę, że dla mnie jest najlepszym odcinkiem. Najlepszy. Przy nie tylko Kamen Rider Maizen, ale i inne odcinki tej stronki na YouTubie. To tyle, jeśli chodzi o, o moje skromne zdanie. Jeśli macie pytania, gdzie znaleźć lub gdzie obejrzeć i gdzie zasubskrybować ten odcinki, to dajcie pytania na komentarzu. Jeśli wasza, wasza opinia lub opis tego serialu was zaciekawił, to subskrybujcie. To tyle. Do usłyszenia. Cześć.